Teraz ten. Omawiamy szybciutko. Przyjechałeś dziewiąta, dziewiąta dwadzieścia, yy, wejście, yy, wejście i, i podciąganie.
Dziewiąta wejście, nie? Podciąganie, no, od razu.
Kończysz podciąganie, lecisz w miejsce, gdzie jest robiona, czyli tam y, koperta i o której startowałeś dziewiąta pięćdziesiąt, dziesiąta.
Koperta. Tak. No tak, jak wszyscy, no.
I dziesiąta trzydzieści dip test, więc można powiedzieć, że takie po, po pół godziny jakby trzeba, takie, takie ten. Y, dobra, to tak to wy, wygląda. Y, miejsce do rozgrzewki jest, nie ma?
No sam się rozgrzewasz.
Ale gdzie?
Koło.
W którym miejscu możesz?
Tam jak się przebieraliśmy, mogli, mogłeś chwilę przed dziewiątą.
Gdzie możesz? Przebieraliście, czyli gdzie?
Pod wiatą.
A, pod wiatą, dobra, no.
Pod wiatką tam, no.
Dobra, masz. No, pod wiatą się przebieraliście, tak?
No i mogę się tam z boku rozgrzać.
Okej, na dworze.
Na dworzu, no, no, no.
Dobra. Yy, i, idziesz, a magnezji można używać, yy, można mieć rękawiczki.
Przed wejściem, tak, tak, no. Każdy styl i też można, tak, tak.
Tak, można buty ściągać, ściągałeś buty? Ściągałeś buty?
Tak, ściągnąłem, no.
Yy, dobra, czy wszyscy mieli białe podeszwy?
Bez problemu.
Nie ma za dużo białych podeszw na rynku z butami. Jak, jak była spina o to?
Nie, w sumie.
Nie było?
Nie.
Yy, Co jeszcze? Mieli jakieś tam opaski nad kolanami, takie yy, ortopedyczne, takie rzeczy? Widziałeś coś takiego?
Były, no.
Były? Więc, więc można, dobra.
Na kolanach na przykład.
I rękawiczkach też można, tak?
Też można.
Skrupulatnie liczyli?
No, tak, żeby było dobrze.
<laughs> No i dobrze, sprawiedliwie.
<laughs> Tak wiesz, no, musiał być wyprost, nie? Trzeba pamiętać o tym wyproście, no bo wiadomo.
Sprawie... No tak, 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 ale fura. Czekaj, jeszcze co nagram. Ale skania.
No i dalej po...
Yy, co, co jeszcze, jakie pytania, jakie pytania się przytrafiają odnośnie podciągania?
Właśnie czy w butach, czy bez, to można bez butów.
Yy, do, dobra, no, no, można magnezję, tak?
Yy... Magnezję wszystko można stosować, tak?
Dobra.
Tak samo w rękawiczkach, to komu wygodnie.
Yy, stosowałeś, stosowałeś taboret?
Yy, nie ma taboretu, tylko jest skrzynia obok i ze skrzyni sobie.
Stosowałeś?
No tak.
To dobrze, bo nie, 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 nie po co kozaczyć, kurczę, i sobie odejmować dwa powtórzenia albo jedno.
Żeby się nie tego, ten, no. A tak, cyk i wiesz.
Yy, Broda musi przekroczyć linię drążka, wykonywać również powtórzenia z ruchem tułowia, w podchwycie oraz w nachwycie. Pracuje mi jeszcze obręcz barkowa. Muszę zamknąć biodro. Przechodzimy do powtórzeń w stylu australijskim. Nadgarstki hakowo, im się dalej wysunę. Trzy, cztery, które będę pokazywał, polecam używać gum oporowych. Ściągam gumę na dół, kładę jedną stopę. Gdy będziemy wykonywać kipping, gdy dojdę do pewnego kąta, podnoszę wtedy wypadkową. Napięcie prostowników grzbietu, napięcie brzucha. Biodrami do przodu, do tyłu, dwa i dwa, trzy swingi.
Nachwytem. cztery do sześciu depresji i elewacji łopatek w nachwycie.
Dobra, co dalej? Eee, w, ko w kopercie i, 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 jaki znak startuje?
Po kopercie, kopertę, no. Mm, gotowy i cyk. Jest dźwięk i lecisz.
Dźwięk, bi, coś takiego?
No, no, no i lecisz.
Okej, dobra, coś tu, jakieś uwagi? Gdzieś podesz, powierzchnia?
Nie, no tyczka. Powierzchnia ta guma taka.
No tak, ale czy śliska? Taka guma jak na siłce, no.
Nie, tak, no i fajna, fajna. Fajnie się nogi trzymają, no.
Fajna? Chodź sobie tu chwilę siądziemy.
No.
Chodź tutaj.
Nie, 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 ja się nie ślizgałem, fajnie było.
Inni się ślizgali?
Nie, w sumie. No tylko te kroki, tak? Trzeba, trzeba złapać tą technikę, wiedzieć jak biec, żeby to sobie...
Co?
No bo niektórzy wiadomo, tymi nogami w wszelaki sposób.
Mhm. Ludzie technicznie biegali?
Nie wszyscy.
Co? Co? Na przypał? Jaki najlepszy czas widziałeś?
Tak bardziej, no... W sumie nie wiem, czy był lepszy. Nie, był jeden lepszy, no. dwadzieścia jeden... Bar... Nie wiem, coś przekroczył.
Ty ile miałeś? Przypomnij?
dwadzieścia jeden osiemdziesiąt pięć, a naj...
Okej, dobra. A w bipie ktoś zamknął bipa?
Tutaj od nas nie.
Dobra. Y, można było bez problemu dwa razy powtarzać?
Co ja byłem, nie? E tak, chłopaki zostali...
Wszyscy powtarzali, czy...
Bipa? Bipa?
Nie, nie, kopertę.
E, kopertę? Nie, ci co mieli maksa to nie.
Podciągania powtarzali ludzie?
Też, no.
Y, dobra.
Jak wykonać pozycję startową, z której nogi wystartować?
W S G S P dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć koperta,
trzy metry na pięć metrów.
dwadzieścia cztery powtórzenia na drążku.
Należy ją przebiec w sposób, tak zrobiłem jedno koło, dwa, jedenaście, bez spiny, linię startową cofnij troszeczkę, jesteśmy pochyleni i z lewej będziemy startować. Pierwszy odcinek pokonujemy, jesteś wyższy, musisz tą stopę postawić, stawiamy tu stopę, skręt, raz, dwa, trzy, prawą nogą. I teraz wprowadzam ogólną zasadę. Trzy kroki. Teraz sobie zrobimy dwa kółeczka, prawa, jedno kółko, każdy element ćwiczymy trzy rundy, między rundą trzydzieści do sześćdziesięciu sekund przerwy, temp tyczki środkowe E. Trzy rundy.
Po wyjściu spod skrzydeł nie ma bata, żeby sprawnościówka była niezdana.
Dobra. W bipie nawierzchnia?
W bipie bardzo gorąco ogólnie na tej sali.
Duszno, no tak, tak, tak.
Duszno, no, no, no.
Więc dobrze, że wcześniej startowałeś, teraz gorzej będzie.
No.
Y, y, jak tam, y, ilu sędziów? Z jednej i z drugiej strony podchorążowie byli?
Tak, dla każdego, tak, tak.
Do każdego stanowiska podchorąży z jednej i z drugiej strony?
Tak, tak.
Dobra. Czy zamknął ktoś Maxa, widziałeś?
U nas nie tutaj.
U was nie? Kto, kto odpadł po najniższym tym, jak widziałeś?
Ja byłem na i sześć coś.
Sześć coś. Mocarz, nie?
No.
Ale szacunek, że chce mu się przyjechać tutaj, nie?
No super, że...
Pozdrawiam cię, mordeczko. Tylko teraz tak, przyjechałeś, zobaczyłeś i bądź ambitny i ciśnij po prostu.
I teraz ciśnij, no.
Bez beki teraz. Powodzonka.
Zgadza się.
No. A jak zrobiłeś to tak, żeby właśnie rozpoznanie sobie zrobić, to bardzo dobrze zrobiłeś. To pochwałka.
No.
No.
W S G S P dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć koperta, dwadzieścia cztery powtórzenia na drążku.
Jeszcze raz to pokażę. Pokazanie, w jaki sposób robimy technikę. Do pięciu minut przerwy. Raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie. Nie przesadzaj. Teraz przechodzimy do treningów interwałowych. Jesteś gotowy? czterdzieści sekund przerwy. Cztery rundy dla osób. Tego typu trening możesz wykonywać tak naprawdę wszędzie. Jak biegniesz dziesięć sekund, w formule jeden do czterech to czterdzieści sekund odpoczywasz. Boisko, na którym robimy sześćdziesiąt metrów długości, sześćdziesiąt metrów szybko, sto dwadzieścia metrów. Na stadionie mamy ładnie tam wymierzone czterysta metrów, później dwieście, jeden, go. Polecam wykonywać ten rodzaj treningu jeden, maksymalnie dwa razy w danej wersji ćwiczenia. piętnaście sekund przerwy mu zostało. I zobaczyłeś kilka serii, w jaki sposób wykonywać ćwiczenia.
Po wyjściu spod skrzydeł nie ma bata, żeby sprawnościówka była niezdana.
Ile miałeś osób w grupie? W tym takim swojej podgrupie?
dziewiętnaście albo dwadzieścia.
O, dobra, taki plutonik.
No. Taki.
I takimi wchodziliście. Dużo dziewczyn?
U nas nie było żadnej.
Nie było, nie widziałeś. A, a w ogóle jak y, zauważyłeś dziewczyny?
Gdzieś były, no, no. Były dwie akurat.
Pozdrawiam bardzo serdecznie dziewczyny, popieram dziewczyny w służbach.
Super.
Dajecie radę. A sprawnościówka tylko cztery punkty mniejsza. No to kurde. O ile to trudniej dla was. Pozdro dziewuszki. Jo, jo, nie wiem, pozdrawiamy.
O, pozdrawiamy.
Co tam jeszcze, co jeszcze? Jakieś refleksje twoje
Moje...
odnośnie, odnośnie, odnośnie treningu. Z czym był, co było dla ciebie najtrudniejsze z tych trzech konkurencji?
Znaczy, no żeby tej tyczki w sumie nie przewrócić, powiem ci, jako na kopercie, nie?
Na kopercie. A, w ten sposób idziesz, to odpowiadasz, dobra.
Tak, bo mówię, no, a tak się zaczęła gibać, chłopaki mówią, że było już tak, ale się nie przewróciła na szczęście.
Aha. Ale patrzyłeś się do tyłu?
Nie, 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 nie.
No i dobrze, oto kaman, dobrze.
Tylko ten pan powiedział, żeby biec i potem chłopaki mówili, że mega się zaczęła gibać, ale, ale przebiegłem i...
No.
No i tu bardziej chodzi o tą tyczkę, nie? Bo to co z tego niby, że umiesz, jak ta tyczka czasem,
W podciąganiu na to trzeba uważać?
żeby y, rękę do końca, nie?
Aha. No.
Żeby nie zostawiać łokieć wyprostowany.
Dużo kippingiem czy te butterflyem robią ludzi?
Nie.
Nie? Nie?
Bo nie umie... Mówili, że ciężko, że ciężko, że nie umieją i w ogóle, no.
Co ty gadasz? Ale jaja. Ale jaja. Nie umiecie? Kupcie sobie kursy ode mnie. Można naprawdę się nauczyć.
No, no.
dziewięćdziesiąt dziewięć ziko techniki się nauczyć. Jo. No.
No później siłowo, no ale siłowo to wiesz.
<laughs> No. O kurde, ale jaja.
Tak. No. I mówią, że próbowali, ale ciężko.
A może oni są, no może to są ci z tych, co wrzucają, że oni jak wy nie mógł sobie w twarz spojrzeć, jakby poszedł zaliczać z kippingiem. <laughs> Są takie. Nie obrażam teraz nikogo, chłopaki, kurczę. Kippingu się uczcie, kurde, nawet z moich filmów się można tego kippingu, jak ktoś jest zdolny, nauczyć.
I Maksik, i Maksik.
I Maxi. Najłatwiej, najłatwiej uzyskać w sumie mi się wydaje przy, pod, przy podciąganiu.
No.
Yy, jakieś ale co bip też, że duszno. No, no ale to zawsze tak jest.
Już to, no.
Jak jest lato, to jest duszno, nie?
No.
No, yy, no i strażak to kurczę, wiesz, no.
No.
Nie takie rzeczy będą mu przeszkadzały, no.
Musi przejść.
W wykonywaniu zadań.
Zgadza się.
Nie ma takiej opcji.
No i czasem nogi coś nie odmówią jakoś taki.
O, dobra.
Ale git.
Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje e-booki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo. To prawdziwy sztos. Zapraszam.